Witajcie, kochani. Nazywam się Arkija Andromeda. Zapraszam do wysłuchania kolejnej sesji telepatycznej informacyjno-badawczej. Dzisiejsza sesja zawiera informacje o tym, co wymaga uwolnienia, zanim doświadczy się piątego wymiaru oraz wskazówki, co warte jest naszej uwagi. W sesji są też informacje, czym może być przeczucie śmierci oraz odpowiedzi na pytania o Polskę i świat. Sesja zawiera również opis potencjału przyszłości dotyczącego państw, które zapoczątkują całkowity upadek systemu oraz potencjalnego czasu tych radykalnych zmian. Dziękuję, kochani, za darowizny, dary serca na rozwój projektu Andromeda i Nowa Ziemia. Doceniam każdy dar serca. Życzę Wam, kochani darczyńcy, obfitości wszelkiego dobra we wszystkich sferach Waszego życia. Życzę tego także wszystkim kochanym subskrybentom, komentującym i udostępniającym nagrania. Dziękuję kochanym, wiernym subskrybentom, którzy mają chęć i możliwości, by razem ze mną uczestniczyć w premierach publikowanych nagrań. Gotowych na dobre zmiany oraz potrzebujących odpowiedzi na istotne dla siebie pytania, uwolnienia od utrudnień i wzmocnienia energetycznego, czyli indywidualnej sesji telepatycznej, zapraszam do kontaktu przez moją stronę internetową Arkija.pl. Jest tam opis sesji. Link znajduje się pod nagraniem. Sesja telepatyczna jest komunikacją z wyższym ja, duszą, częścią subtelną, czyli tą częścią człowieka, która wie. Sesja odbywa się na odległość i jest więc dostępna dla chętnych z całej Polski i świata. Sesje indywidualne pozostają poufne, nie są nigdzie publikowane. Nagranie sesji jest wyłączną własnością klienta. Dedykuję to nagranie pokojowi i harmonii w nas. Z miłością i dla miłości. Zapraszam.
Intencją tej sesji jest przekazanie informacji użytecznych, inspirujących, wspierających, służących najwyższemu dobru każdego odbiorcy. W odpowiedzi na tą intencję widzę stan energetyczny ludzi na powierzchni planety. Informacja jest taka, że ostatnie tygodnie i energia, jaka w tym czasie była, w bardzo dużym stopniu odsłoniły utrudnienia, obciążenia, jakie ludzie niosą w sobie. To jest informacja o różnego rodzaju urazach, traumach, ograniczeniach, które ludzie nieśli w swojej przestrzeni energetycznej, obciążeniach, które wpływały na jakość życia ludzi. Te utrudnienia stały się teraz dużo bardziej widoczne przez tych ludzi. Przez to, że stały się dużo bardziej widoczne, mogą też sprawiać, że ludzie jeszcze intensywniej czują ich ciężar. Widzę ludzi, którzy patrzą na to, co stało się dla nich widoczne w ostatnim czasie. A widzę ludzi, którzy są zadziwieni, że nieśli w sobie taki ciężar. Widzę ludzi, którzy czują ulgę, że utrudnienie stało się dla nich widoczne i dzięki temu doświadczają większego zrozumienia swoich doświadczeń. Informacja jest taka, że koniecznym jest uwolnienie się od tych utrudniających doświadczeń. Jest to konieczne, by realizować wybór swojej duszy, by doświadczać w życiu satysfakcji i spełnienia. Wygląda to tak, że dla wielu ludzi skupienie uwagi na utrudnieniach i ograniczeniach, które teraz stały się dla nich dużo bardziej widoczne, sprawia jednocześnie, że ich dotychczasowe osiągnięcia, zwycięstwa są mniej widziane. Służy to temu, by skupienie uwagi na trudnościach wyzwalało chęć i gotowość do uwolnienia się od nich. Informacja jest taka, że to uwolnienie jest niezbędnym krokiem, by wznosić swoją świadomość w wyższe wymiary.
Jakie są wskazówki na teraz? Uwalnianie się od dotychczasowych utrudnień, uwalnianie od ograniczających wierzeń i przekonań, zauważenie swoich możliwości. Widzę to w taki sposób, że ta wola uwolnienia się od tego, co nie jest wibracyjnie zgodne z wyższymi częstotliwościami, daje możliwość szybszego wzrostu świadomości, doświadczenia życia, w którym w lekkości przejawia się swoje zdolności, swoje możliwości. To prowadzi do doświadczenia życia w piątym wymiarze, co wskazuje na doświadczanie piątego wymiaru. Pierwsza informacja dotyczy bycia neutralnym wobec spraw i zdarzeń, które mają miejsce w życiu takiego człowieka. To jest informacja o tym, że w sposób naturalny i skuteczny taki człowiek zajmuje się sprawami, które wymagają jego uwagi, jest skupiony na rozwiązaniach i na możliwościach. Kolejna właściwość tego doświadczenia to poczucie wewnętrznej radości i wolności, poczucie, które nie jest zakłócane niczym, co wydarza się w świecie zewnętrznym. Kolejne to świadomość swojej wewnętrznej mocy, świadomość, która jest stanem istnienia, nie tylko mentalnym zrozumieniem mocy. Kolejne to pełne poczucie odpowiedzialności za swój dobrostan we wszystkich sferach życia, doświadczenie lekkości we wszystkim, co się robi, także lekkości w sposobie myślenia, który jest w naturalny sposób wspierający i pogodny. Jest to doświadczenie poza ograniczeniami przestrzeni i czasu, co daje wielki potencjał kreowania swoich doświadczeń poprzez samo zestrojenie się energetyczne z wybranym doświadczeniem. Widzę pierwszy etap doświadczenia piątego wymiaru jako doświadczenia przechodzenia uwagi człowieka z wymiaru trzeciego do piątego i z piątego do trzeciego. Informacja jest taka, że jest to etap, w wyniku którego świadomość człowieka zostaje zakotwiczona w piątym wymiarze.
Kolejna informacja jest taka, że im więcej ludzi na Ziemi ma to doświadczenie, tym łatwiej jest kolejnym ludziom doświadczać swoją świadomością piątego wymiaru, ponieważ ci, którzy już go doświadczają, są naturalnym wsparciem dla pozostałych. Widzę to jako naturalny proces, który się rozpoczął i który będzie trwał. Jest to naturalne doświadczenie ewolucji świadomości na planecie. Informacja jest taka, że doświadczenie świadomości piątego wymiaru jest szczególne i wyjątkowe, ponieważ doświadczenie wyższych wymiarów szóstego, siódmego, ósmego i dziewiątego, a do których istota ludzka, choć ma coraz subtelniejsze wibracje, dalej wygląda jak istota ludzka, przechodzenie przez te kolejne wymiary jest łatwiejsze niż to, czego teraz doświadczają ludzie na Ziemi. Przejście z trzeciego do piątego wymiaru. Kolejne moje pytanie dotyczy tego, czy przechodzenie do piątego wymiaru może być poprzedzone odczuwaniem przez człowieka zbliżającej się śmierci. Odpowiedzią jest tak. I jest informacja, że nie oznacza to śmierci biologicznej. Kolejne moje pytanie. Obecnie część ludzi na Ziemi rezonuje z informacjami o jakiejś formie zagłady poprzez katastrofy naturalne, a także o wydarzenia wojenne. Pytanie jest takie, czy ta łatwość, z jaką część ludzi rezonuje z takimi informacjami, ma związek z tym, że doświadczenie piątego wymiaru dla wielu ludzi może być poprzedzone odczuciem zbliżającej się śmierci. Odpowiedź jest tak. I jest informacja, że ludzie, którzy rezonują z informacjami dotyczącymi różnych form zagłady życia na planecie, w 30% są to ludzie, których doświadczeniem będzie piąty wymiar, a w 70% są to ludzie, którzy rezonując z informacjami o różnych formach zagłady, aktywują swoje wewnętrzne pokłady lęku.
I tu jest informacja, że dla wielu z tych ludzi aktywacja ich wewnętrznych lęków jest także możliwością, by dostrzec te lęki i zdecydować, by się od nich uwolnić. To jest także informacja o tym, że takie uwolnienie otwiera przed takimi ludźmi możliwość doświadczenia piątego wymiaru. Jakie są wskazówki dla nas na teraz? Odpowiedzią jest bycie uważnym obserwatorem swoich emocji, swoich myśli i dzięki temu uwalnianie się od dotychczasowych utrudnień. Kolejna wskazówka to odpowiedź sobie samemu na pytania, co jest dla mnie najistotniejsze w moim życiu, co jest największą wartością w moim życiu, na czym wybieram się skupić w moim życiu, jakie uczucia wybieram doświadczać w moim życiu. To cała informacja dotycząca tego tematu. Ja jeszcze mam pytanie o sytuację w Polsce i na świecie. Czy są teraz jakieś użyteczne informacje dla nas? W odpowiedzi na to pytanie widzę Polskę i widzę, to wygląda jak rozwarstwienie energii. Jedne energie to są struktury dotychczasowego systemu, struktury, które są bardzo splątane i są to struktury, które tracą swoje zasilanie energetyczne, ponieważ ta druga warstwa energetyczna to są ludzie, którzy się budzą, ludzie, którzy są coraz bardziej świadomi, ludzie, którzy są otwarci na informacje zaprzeczające ich dotychczasowym wierzeniom. Ta warstwa energetyczna dotycząca przebudzonych i przebudzających się ludzi staje się coraz bardziej samodzielna, coraz bardziej świadoma odpowiedzialności ze swoje doświadczenia, coraz bardziej świadoma tego, gdzie kieruje swoją energię i w co warto kierować swoją energię. To jest bardzo pozytywny proces i widać energetycznie, że cały czas maleje zasilanie energetyczne starego systemu, który był dotąd zasilany przez tych ludzi. I jest informacja o tym, że system niezasilany energią ludzi w naturalny sposób rozpada się.
Czy teraz w potencjale przyszłości jest widoczny czas, w którym może się to dokonać, rozpad tego systemu? Informacja jest taka, że w tym roku radykalne zmiany nie nastąpią, natomiast teraz jest widoczny potencjał zdecydowanie dużych zmian w drugiej połowie 2024 i w 2025 roku. Tak to wygląda teraz. I jest też informacja, że dotyczy to upadku systemu także na świecie. Czy w potencjale przyszłości jest widoczna kolejność, w jakiej będzie upadał system? Jako pierwsze miejsce widzę USA. Kolejne miejsce upadku struktur systemu to Anglia. I kolejne miejsce widzę Szwajcarię. Te trzy miejsca widzę jako znaczące w upadku dotychczasowego, niekorzystnego dla ludzi systemu. Kolejna informacja jest o łączeniu się ludzi o podobnych wibracjach, o podobnych wartościach, o podobnych ideałach. Widzę to w taki sposób, że kiedy tacy ludzie się łączą, podejmują jakieś wspólne działania, troszczą się o siebie, to ich doświadczenie swojego wewnętrznego światła wzrasta. I to doświadczenie jest wielką wartością dla ich życia i dla doświadczeń ich duszy. To wszystkie informacje na teraz. Błogosławieństwa wszelkiego dobra dla Ciebie, błogosławieństwa dobra dla wszystkich dobro czyniących. Kocham Cię, widzę Cię, wierzę w Ciebie.